Jest. Mam, znaczy mamy go. On go ma, no.
Mhm.
To mamy. Ale Tomasz go przedstawi też. Bo go mamy, tak.
E, tak, tak. Wybory wyborami, ale zajmijmy się teraz sprawą naprawdę istotną. Jak być dowcipnym na co dzień? Szczególnie dotyczy to mężczyzn w wieku plus minus około senioralnym, których PESEL powoli kąsa po częściach intymnych, a chcą jeszcze zaimponować dziewczynom i paniom, pokazać palaska, to ja, żywotny skurczybyk. Jak zaimponować? Dowcipem. Dziś zajmiemy się tematem, jak być dowcipnym w warzywniaku. No, najdowcipniej jest przekręcać nazwy warzyw i owoców. <clears throat> I warto zacząć z grubej rury i zaimponować pani w warzywniaku znajomością literatury i przekręcić pierwsze zdanie z Popiołów Żeromskiego. Tam jest tak, że ogary poszły w las, a ty mówisz, <laughs> ogóry poszły w las, nie widzę ich. <laughs> Miazga, no miazga. Albo mówisz ekspedientce, właśnie czytam Noce i dynie. <laughs> No ja nie wiem, no. Po prostu. Po słowie dynia oczywiście wciągasz brzuch, nie? Albo zapodajesz, poproszę dwa kilo polityków. A pani mówi, słucham? No ciemniaków. <laughs> No o ziemniaki chodzi, nie? <laughs> No miazga. <laughs> Miazga. Uśmiech nie schodzi z twarzy pani warzywniakowej, bo być może go tam nie ma. No. Albo mówisz, chyba zapuszczę sobie na twarzy kabaczki. Czajcie, kabaczki. <laughs> Jest. Pani już nie ma siły się śmiać, nie? Prosisz o Brazylię, nie? Zamiast Bazylię, nie? No miazga, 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 nie. <laughs> Ja już nie mogę, nie po prostu. Kładziesz się na podłodze, mówisz, o selerze. <laughs> No karuzela podziwu nie przestaje się kręcić, słuchajcie. A na koniec najlepsze, nie? Niech mi pani pokaże kuperek. Znaczy koperek, kuper, rozumiecie. <laughs> To jest fantastyczne, nie? A pani już nie ma siły, leży na linoleum i prosi, żebyś przestał, bo umrze, nie? No i uiszczasz, wychodzisz, a pa, pani czy tam dziewczyna już nie może się doczekać, kiedy znów przyjdziesz. Wypróbujcie tę metodę, ale na swoją odpowiedzialność. <laughs> To było dobre. <laughs>